Cześć wszystkim, witam Was w kolejnym filmie. Kolejnym, chociaż no dawno nie było żadnego filmu, a jak były, to właśnie z kategorii tam motoryzacja bardziej, ale dzisiaj coś innego. Słuchajcie, mam taki garażyk, jestem tu zajęty właśnie pracami w tym garażu, dlatego mało filmów wjeżdża na kanał. Niedługo Wam o tym garażu wszystko opowiem, ale dzisiaj chciałbym wymurować tutaj ściankę z cegieł w tym rogu. Już sobie nawet cegły takie dwie postawiłem, żeby mniej więcej to zwizualizować sobie. Tu mam taki piec i ten piec docelowo chciałbym wcisnąć tutaj. Ten piecyk. I ta ścianka będzie za tym piecykiem i będzie pełniła funkcję takiej izolacji, no i też będzie wyglądowo, ma właśnie ładnie wyglądać. Także w tym odcinku murowanko. Zapraszam do oglądania. Pierwsze co robię, to chcę uszczelnić dół garażu, tak żeby woda tutaj nie wchodziła. Robię to taką masą Woda Stop Tytan. Spoko to nawet działa, chociaż nakładanie tego to nie jest zbyt przyjemna rzecz. No ale dobrze uszczelnia i to najważniejsze jest. Tak więc za chwilę sobie odizoluję to i mam nadzieję, że woda tutaj już nie podejdzie. Teraz rozkładam sobie taką matę, która odizoluje mi tą wylewkę od mojej ścianki. W taczce jest 10 łopat piachu. Jeszcze wody nie dolewałem. Troszkę wody. I pół worka cementu.
Trochę lipa, bo nie dodałem plastyfikatorów, ale już sobie do wiaderka wymieszałem plastyfikator i jeszcze to na pewno będzie nieraz zalewał wodą, więc tam trochę plastyfikatora trafi do tej mieszanki. Dobra, jedziemy. Teraz chyba nie każdy wie, co trzeba zrobić. Już tego nie trzeba mówić. O, już trzeba wody dodać, patrzcie. Mogłem dolać wody na początku, ale ta taczka przecieka, dlatego to muszę taki sprytny plan zrobić. Dobra, powiedzmy, że jest. Biorę wiadereczko. Dobra, słuchajcie, lecimy. Wymieszam sobie tą zaprawę jeszcze tutaj. Chwilę, to się miesza dopiero. I lecimy, no. O, zacznę od tego od rogu, no wiadomo, że od rogu. Najłatwiej jest. Dobra, tutaj sobie wypełnię. Powiem Wam, że na razie jeszcze nie mam takiego, o kurde, super pomysłu, jak to zrobić. Zacznę po prostu od rogu. Pokażę Wam, jakie mam narzędzia. Mam taką poziomicę, no trochę dużą, jak do cegieł. I taki kątownik. I zobaczymy, czy tym sobie poradzę. Muszę. Dobra, i plan jest taki. Trochę mało tej zaprawy. Powiedzmy, że tak.
Trochę za rzadka ta zaprawa mi wyszła, kurde. Ale damy radę. Na pewno nie ma poziomu. Tak jest. A tu? O kurde, ciężko jest tak zrobić. Powiedzmy, że jest. Dobra. Panie. Panie. No i dobra. Dobra, jest chyba dobrze. Teraz sobie to... Ciężko to mi będzie zalepić, żeby tego nie ubrudzić, kurde, widzicie? Do tego się nie przygotowałem.
Mam już pierwszy rząd. Ten bok wyszedł 109 cm, więc żeby tutaj było podobnie, musiałem sobie kawałek cegiełki obciąć. Szlifiereczką 125 bez problemu sobie obciąłem ze specjalną tarczą do cięcia takich rzeczy. No i cóż, jadę sobie z drugą warstwą teraz.
Pierwszy etap zakończony i już wyschnięty. Zobaczcie. Trzyma się. Już tam sprawdzam z drugiej strony też. Jest dobrze, jak na takie zimowe murowanie. Pokażę Wam w ogóle może pogodę, jaka jest teraz. Strasznie wieje. Dużo śniegu. Ale kominek rozpalony u mnie, u Habercia, także można lecieć z murowaniem. Jaki jest plan na dzisiaj? Mam tu drut FI 8. Chcę sobie zazbroić tą ściankę, więc położę sobie tutaj drucik. Wcześniej oczywiście zaprawa, na to znowu zaprawa. Cegiełki, lecimy z kolejnymi rzędami.